Dzisiaj zrobimy wywiad z Januszem.
Witam, jestem Janusz, mam dużo macek.
A w takim razie ile masz lat?
Nie wiem, z jakieś 200.
A ile masz centymetrów wysokości?
150 metrów.
To nie brzmi dobrze. A jaką masz pracę?
Pracuję jako zaklinacz kup.
<laughs> No dobra. A znasz Staszka, Zbyszka, Grzesia i Grażynkę przez RZ?
Tak, tam stoją gdzieś.
A, okej. No faktycznie to prawda. A czy w takim razie znasz może kogoś, kto się nazywa Chrupek?
Nie, niestety nie znam.
Okej. On już występował w dwóch odcinkach.
Nieprawda!
A, no to nieprawda. A czy lubisz grać w Fortnite'a albo w coś?
Nie, lubię grać tylko w ludzi.
No dobra. Okej, a w takim razie używasz telefonu?
Tak, czasami, ale zwykle mi nie działa. Nie wiem czemu, bateria mu się popsuła.
Aha, okej. A grasz może na jakiejś konsoli albo na czymś?
Raczej tak, mam ją w głowie. Na kartkę nakutą.
No dobra. A nosiłeś kiedyś okulary?
Tak, tak.
No dobra, no to w takim razie... Czy lubisz krewetę?
Nie wiem kto to, wiesz?
No
Ale myślę, żebyście zasubskrybowali jego kanał.
No dobra, to dobrze myślisz.
I zostawiali łapki w górę.
No to a w takim razie jakiego Wi-Fi używasz?
A ja wiem, jakiegoś na pewno.
Pewnie danych mobilnych. A w takim razie w co najbardziej lubisz się bawić?
Zjedźcie meduzę. Wtedy jem meduzy.
No dobra. A w takim razie co najbardziej lubisz robić?
No nie wiem, jeść ludzi czy coś.
No dobra. A w takim razie
Nie umiem liczyć.
jak przecież ty masz swoją wielką logikę z matmy.
Mam wykutą na pankę. Weź mi coś, no wiesz, daj do liczenia.
Dobra, masz na chwilę. Ja idę po coś do liczenia dla Janusza.
Jestem Janusz! Jestem Janusz! Powtarzam, <laughs> jestem Janusz. I nie
No dobra, to powiedz.
To ile tutaj jest klocków? Ile tutaj jest klocków?
Nie wiem, z 80?
To masz je w twarz.
7, czekaj. 1, 749, 450. Mówiłam.
50?
No.
No dobra, może być. A kogo subskrybujesz?
Subskrybuję krewetę.
A, to fajnie.
Przybliżamy. Więc wy też subskrybujcie.
Dobra. Jestem Janusz. Idziemy z Januszem na łóżko, żeby miał tutaj wygodniej.
Tak, bo zaraz idę spać.
Dobra, a w takim razie, panie Januszu, o której idzie pan stać? O której idzie pan ten? No jak to? Spać, spać i wstać.
O 26 idę spać, a o 44 wstaję.
A. No dobra, to w takim razie... Co lubi pan najbardziej jeść?
No mówiłem. Ludzi.
A lubi pan Batmana?
O tak, uwielbiam żreć super złoczyńców.
No dobra. Teraz wróć na swoje miejsce. A wiesz, że jutro będzie dużo filmów nagranych?
Serio?
Tak.
I z tobą też. A wiecie, że jak będzie 50 subskrypcji, to będziemy nagrywać live'a?
Na którym będzie coś specjalnego.
Coś specjalnego. Nie wiem, co to znaczy.
Jestem Janusz, powtarzam, jestem Janusz.
Dobra, ale wróćmy do rzeczy. A w takim razie, ile ma pan IQ?
Gdzieś tak z jeden. To duża liczba, wiesz?
A, okej, no dobra.
Ale głowa mnie już od tego myślenia boli.
No dobra, to wiesz co, to już skończymy z tobą gadać.
A, no i dobrze.
Teraz przenosimy się do kolejnego naszego uczestnika.
Yeah!
Do kota Parówy.
No i w końcu!
Jestem kotkiem Parówka. Nazywam się...
Powtarzam.
Jak się nazywam, panie?
No, nazywasz się Parówa.
Jestem Parówa.
A ty co, ile masz lat i ile masz wzrostu? No.
Mam chyba 60 cm wzrostu.
A poczekaj. Za to SpongeBob idź.
Mam chyba 60 cm wzrostu. A lat ile mam, tak?
No cześć Janusz, jestem SpongeBob.
He?
Było pytanie, ile mam lat?
Lubię bić.
Tak.
A nie wiem, tak z pół roku.
No, dobra, dobra. A kiedy cię wyprodukowano?
Rok temu. W Chinach.
A, <laughs> no tak, bo wszystko jest made in China, prawie wszystko.
Chińskie badziewie. <laughs>
<laughs> No to dobra, w takim razie. A znasz Staszka, Zbyszka, Grzesia i Grażynkę przez RZ?
Tak, to moi ulubieńcy. Oprócz krewety.
Wróciliśmy.
Trzeba jego subskrybować.
No
Wróciliśmy. Oprócz krewety.
Po co tu przyszliście?
A nie
Kreweta jest najlepszym przyjacielem, a oprócz krewety jeszcze jest Staszek, Zbyszek, Grzesiu i Grażynka.
Przez RZ.
Przez RZ.
Żółty typek mnie zaraził biciem.
Ale macie subskrybować, bo inaczej podrapię.
Więc subskrybujcie, bo inaczej ten kot do... No, idź, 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 ciebie tu już nie chcemy. A inaczej przyjdzie do was w nocy i obudzi was i będzie miauczeć.
Wiem, gdzie mnie śpisz.